Dobra, ludziska, wróciliśmy.
Ja się tak czai do tamtego odcinka.
Udało się to, kurczę, jakoś zrobić. Wczytałem grę, no i auta zniknęły, także
Nächste Haltestelle, Rudolstadt, Kreisbad.
lecimy dalej.
Korek zażegnany.
Szkoda tylko, że nie pokazuje mi odległości od przystanku teraz.
No. Pewnie dlaczego?
Dobra, jest. Ważne, że wyjechałem stamtąd.
Dokładnie.
Kurczę. Nie wiem, czemu to nie pokazuje. Może jak dojadę do przystanku, to pokażę.
Tak, i no ten, minutę miałeś na dojazd do następnego przystanku taką trasę. To możliwe.
No wiesz, jeszcze może jakby nie ten korek tam. Bo ja cały czas wykraczam czas. Przez to mam tylko minutę. Ło!
No.
Ale krawężnik złapałem.
A, tylko wysiadają. A nie, wsiadają.
Hi, ein Ticket bitte.
Ja pierdzielę.
Kann ich das mit Karte zahlen?
Anschluss co? Ticket Kind.
Könnte ich dafür einen Beleg bekommen?
Ja pierdzielę. Idź już, chłopie.
O, pokazuję.
Ja dziękuję, ale gościu, no jeszcze potwierdzenie mu wydrukuj.
Nächste Haltestelle, Limburgerhof, Tilsiter Straße.
Jakby mu sam bilet nie wystarczył, nie?
No, mistrzostwo świata, nie? Potwierdzenie, że kartą zapłacił.
A i że wcale w telefonie by nie widział, że jest potwierdzenie.
Nie no, mistrzostwo świata.
No ja rozumiem, jakby to był bilet za 50 zł, no to bym chciał potwierdzenie. Ale za 2 złote? Za 2 euro, przepraszam.
No ale kurczę, panie, jaka fajna trasa przez las.
No, koło lasku fajnie wygląda. O Jezu, teraz się tu złamę. Ja nie tak źle.
O kurczę, tutaj takie osiedle.
A, nikt nie wsiada. Okej.
Oj, przekraczamy, przekraczamy.
Nächste Haltestelle, Limburger Hof,
Okay. Bo cię fotoradar czapnął.
No.
Max-Planck-Straße.
Jaka kurczę wiocha.
No. A ile samochodów?
No. U nich tak zawsze jest. Pełno aut stoi.
Kierownik w pracy nie. Nikt nie wsiada. Nikt nie wysiada.
Dobra. Lecimy dalej.
No, 4 minuty spóźnienia masz. Jest korek.
Nächste Haltestelle, Limburger Hof, Einsteinallee.
No dalej, wsiadać.
Rura. 30, pamiętaj.
O kurde, no.
No i jak tu masz przejechać?
Nächste Haltestelle, Limburger Hof, Mühlweg.
O ja pierdzielę.
Ledwo.
Uff. On czeka, czeka. Czy to stoją te auta?
Stoją tak.
Kurczę.
<laughs> Slalomem. Test trzeźwości.
Masakra. Tir by tu na budowę nie dojechał, nie ma opcji. No, wszystkie samochody już pełne, żeby on normalnie dojechał.
Ale u nich tak często jest.
Nächste Haltestelle, Limburger Hof, Messplatz.
O Jezu, teraz do tunelu?
No. Powiem ci, ta trasa to jest zarąbista.
Fajna jest, no.
No, taką linią to sobie fajnie pojeździć. Kurczę, a u mnie śmieciarze jeżdżą, huk jak ja nie wiem.
Nächste Haltestelle, Limburger Hof, Karl-Bosch-Schule.
Nie słychać tego zbytnio, więc jest dobrze.
Tylko że ja nic nie słyszę.
No.
Dobra, pojechali. Matko Bosko kochana.
O, wysiadają ludzie i będą wsiadać. To
Guten Morgen.
Dobra, Morgan, Morgan.
będzie chciał bilet. 30.
Nächste Haltestelle, Limburger Hof, Tunnel zum AHC.
Nie przekraczaj prędkości, bo znowu cię fotorada czapnie.
No, już nie wiem, który to by był na tej trasie. Ale przejadę sobie tą linię parę razy i już tam tych stłuczek i innych bajerów nie będzie, nie?
Piąty. No. Piąty raz byście czapnęli, by cię czapnęli.
No, bo to wiesz, tak jadę.
No.
Niech się coś dzieje. Same wypadki.
Ale no masakra, masakra, 30. To jest po prostu dramaturgia.
Męczące jest to 30 jechać na godzinę.
<clears throat> Wziąłem taką linię, która objeżdża chyba całe osiedla.
No chyba tak.
Zerknę na mapę. Gdzie my jesteśmy? O kurczę, końcówka. Stary, myśmy wszystkie te przystanki objechali.
No jeszcze trochę jej zostało. 5.
Raz, dwa, trzy, cztery.
4, 4.
Dobra, pasuje. Fajnie, fajnie, że to już końcówka.
W końcu.
No, nareszcie. A tu znów 30 jest, a ja lecę, nie?
Nie, 50 jest.
Nächste Haltestelle, Nebelberg, Agrarcentrum.
A teraz 50, a tam było 3 dychy.
A, bo tam był zjazd na osiedle dalej, a ty wyjeżdżasz sobie. Chwilę. A później z powrotem wracasz na osiedle. Tu zawrócić musisz.
No, tutaj mam przystanek, dobrze.
Źle. A jo, no dobrze, jednak faktycznie.
Co ty, panie, starego PKS-iarza?
<laughs>
<laughs>
A wszyscy w trawie wysiadają, no fajnie.
Człowiek, kurczę, pół życia w autobusie przesiedział, a będzie ci mówił,
<laughs>
gdzie ty masz skręcać.
No teraz tu wykręcisz na ludzie.
Tu pętelka.
No i teraz z powrotem na osiedle będzie wjechał. To chyba boisko jest po prawej stronie.
Nächste Haltestelle, Nebelberg, Süd.
No, tak też mi się wydaje.
Jezu, co za taki natłok ludzi?
No właśnie nie wiem. Albo więzienie. Chociaż nie, no jest siatka normalna.
No gdzie?
To
Autobus do więzienia prowadził, jo?
A czemu nie?
A słyszałeś o tym osiedlu w Polsce? To jest dosłownie może 3 metry, 3-4 metry od więzienia zbudowali, nie?
Jakim? No i co to tam?
Od wybiegu.
<laughs>
<laughs> Z jednej strony okna masz sąsiadów bloku, a z drugiej strony masz wybieg dla więźniów.
No ale to jest za murem, nie?
Za siatką.
No nie, no to jest mur chyba, co? Oj, najedziemy na krawężniki? Nie.
Najechałeś.
Najechałem delikatnie, ale...
Tylko musnąłem.
Nie, to za siatką jest. Tam widać wszystko.
No jak za siatką? No co ty?
Ale taką typową więzienną, nie tą kiczowatą. No tak bynajmniej na nagraniu wyglądało.
Co ty tu za kit ciśniesz? Jak za siatką mogą być?
Nie wiem, ja ci zaraz to zobaczę, bo ja nie wiem.
No mi się nie wydaje, że za siatką.
Nächste Haltestelle, Limburger Speyerer Straße.
No jeśli ktoś mieszka na parterze, to tego widać nie będzie. W Białymstoku to jest. Na dole jest mur, a u góry jest siatka, więc ktoś na najwyższym poziomie będzie widział więzienie od środka.
Co ty gadasz?
To później jak skończysz nagrywać, to sobie zobacz w Białymstoku.
No to ładnie, no to tak z góry bym nie chciał mieszkać i patrzeć tam.
No nie, bo w jednej strony balkon
Żeby oni sobie patrzyli, co ja na balkonie robię.
tak. Jakby tam było jeszcze więzienie dla płci przeciwnej, to jeszcze nie wiem.
O kurcze!
Nächste Haltestelle, Limburger Hof, Bahnhof.
O co to się stanęło?
Właśnie nie wiem, ale... A nie tutaj. Nie, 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 o panie, panie, gdzie pan?
O, panie, spóźniony jesteś
Dobrze.
tutaj.
Matko Bosko kochana, gdzie my tu jesteśmy?
Trochę wygląda jak osiedle mieszkalno-sklepowe takie.
Takie kurcze, ani to wioska, ani to miasto.
Przedmieścia. Tak zwane chyba.
Możliwe.
No tu przystanek końcowy.
Pętelka. Fajnie. Fajnie to zrobione tutaj.
Jeszcze wykręć na tą pętelkę tak bardzo. Najedziesz. A jednak
A, co?
chyba nie.
Teraz to zrobił, nie?
No. Proszę wszyscy wysiadać.
Dobra, wysiadać. Dokończ jadąc do zajezdni. No i pasuje.
I co teraz? A, na parking trzeba pojechać. Dobra.
Czyli dobrze celowaliśmy, że tam jest ten zajezdnia.
No, dobrze, dobrze. Dobra, ludziska. To będzie na tyle w tym odcinku. Linia ukończona. 571? A nie, 5, 581.
581.
Czemu mi tam 571 wyświetla? Może następną będę miał.
Albo to jest... Może.
Dobra, nieważne. Linia ukończona. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.